Poproszę o zabranie głosu panią doktor Lucynę Kulińską.
Kochani rodacy, kochani mieszkańcy Stalowej Woli, bardzo dziękuję wam za zaproszenie. Bardzo dziękuję, ta perła w koronie II Rzeczpospolitej zaczyna się budzić, jak wielu Polaków, bo przyszły takie czasy, że musimy naszego ducha budzić, naszego polskiego ducha, bo inaczej możemy przestać istnieć. Nie dzieje się to jakby z zaskoczenia, bo nasz naród został uśpiony. Bardzo wielu naszych młodych pogoniono precz, gdzieś tam mieszkają w Anglii, w Irlandii, w świecie. My tutaj, starsi, często czekamy tylko na listy, telefony czy odwiedziny. Za to decyzją naszych rządzących dostajemy tu coraz nowych obywateli. Wymieszanie poprzez wpuszczenie na teren naszego kraju milionów przybyszy i to niekoniecznie tych, których wojna doświadczyła, ale takich, którzy może wymyślili, że tutaj można naszym kosztem żyć. Dzisiejsza obrona granicy zachodniej, którą przedstawiają rządzący jako jakiś zamach, a w rzeczywistości jest to właśnie zryw nasz. Pokazuje jedno: jeżeli naród jest nieprzygotowany do walki, do obrony, to traci swoje dzieci. Kto ginął na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej? 3/4 ofiar to były wielodzietne rodziny chłopskie. Większość tych dzieci już ziemia pochłonęła, dlatego nawet ich liczyć oprawcy nie chcą. Ginęły kobiety. Nasza warstwa, nasze elity zostały przez obydwu okupantów wyniszczone. Ale w momencie, gdy do tej zbrodni dołączyły jeszcze mniejszości, los Polaków został niemal przypieczętowany. Nie tak, jak mówią, proszę Państwa, jakieś 100 tysięcy, 90 tysięcy. Pierwszy prezydent Ukrainy powiedział pół miliona. Profesor Zapałowski mówi 600 tysięcy obywateli polskich zginęło z ręki Ukraińców, ukraińskich formacji różnego rodzaju, kolaborantów niemieckich, bo policja ukraińska przecież mordowała i Polaków, mordowała też Żydów. Były Schutzmannschafty, które zabijały Polaków też aż na dzisiejszej ziemiach dzisiejszej Białorusi. Nie 6 milionów, ci uczciwi historycy mówią polska krew, może nawet 9, 10 milionów. Ale odrodziliśmy się.
Jesteśmy. Ten dobrobyt troszeczkę nam zasłonił świadomość tego, że musimy cały czas o tą swoją wolność, niepodległość walczyć. Daj Boże, aby krzywda tych rodzin, które tam w tak straszliwych okolicznościach zginęły, nie odrodziła się tak jak dzisiaj tym, że ci, z którymi chcemy, którym pomagamy, z którymi chcemy żyć w spokoju, stawiali na pomniki tych, którzy byli oprawcami. To jest rzecz, na którą Polska zgodzić się nie może. Żeby sąsiadować z krajem, który za religię wziął sobie dzisiaj apoteozowanie OUN-UPA, czyli tych, którzy dokonali tych mordów, proszę Państwa. Na polskojęzycznej szkole we Lwowie, jak tylko powstała Ukraina, umieszczono portret Romana Szuchewicza, dowódcy UPA. Jaki rozkaz wydał? Lachów, czyli nas, Polaków, w pień ciąć. Teraz powstaje jego muzeum, okazuje się, że strona polska będzie dokładała pieniędzy do tego muzeum. Nie, proszę Państwa, fałszowanie historii zawsze kończy się tragicznie. Nie wolno Polaków oszukiwać. Musimy powiedzieć, w samym okresie 43 do połowy 44 to co najmniej 200 tysięcy, 250 tysięcy istnień polskich. Tak jak mówiłam, w większości kobiet i dzieci polskich. Od tego dziecka w łonie matki do tego starca. I ginąć można w różny sposób. Moi przyjaciele, bo ja już 30 lat się zajmuję tą problematyką, którzy wówczas byli dziećmi, bo jeszcze tylko tacy na tym świecie są, mówili jedno. Rodzice modlili się, żebyśmy zginęli od kuli albo od szybkiego jednego ciosu. Żeby nam nie zrywano skóry, żeby nam nie rozpruwano brzuszków. Wszyscy o to, żeśmy się modlili o szybką śmierć. Nie wolno zapomnieć. Trzeba pamiętać i trzeba być czujnym, bo ci, którzy dzisiaj odbudowują pomniki morderców, są zepsuci w środku moralnie. My to wiemy. To nie tylko korupcja, która tu przychodzi. To także handel dziećmi, także handel narządami. Musimy być czujni, proszę Państwa, bo my jesteśmy narodem niezłym. My jesteśmy narodem, który współczuje, który pomaga. A to, że tam jest wojna, to może i, przepraszam, że tak mówię, ale może to i kara boska za to, co było na niewinnych dzieciach i kobietach dokonane. Natomiast oszczędzajmy krew polską. Za dużo nam jej utoczono. Nie pozwólmy się wciągać w żadne wojny, bo to już nie nasze wojny są. To, że wielcy tego świata dzisiaj się chcą na nowo dobrami w ziemi i krainami dzielić, My mamy przetrwać. Mamy przetrwać, mamy pamiętać, jak trudno jest przetrwać i nie dać się. I nie dać się, mimo że rządzący robią wszystko, aby naszej przyszłości jako Polski nie było. To muszę powiedzieć z bólem serca. Nie damy się, budźmy się. Dziękuję i wierzę, że Państwo zrozumieją, że to jest nakaz chwili. Dziękuję.
Dziękujemy.